کشوری که سابقه چند هزار سال نظام سلطنتی داشت، 40 سال داره تجربه می‌کنه و تمرین می‌کنه مدلی از دموکراسی local رو،
I mamy w tej sytuacji takie zjawisko, że po tysiącleciach monarchii Iran w ciągu ostatnich 40 lat, czyli w bardzo krótkim okresie, dopiero doświadcza pewnego rodzaju demokracji. Jest to demokracja, nazwijmy ją lokalna, o lokalnym charakterze. Znaczy, niestety media zagraniczne często nie potrafią spojrzeć obiektywnie na tą sytuację i nie potrafią docenić właśnie tego demokratycznego procesu u nas, bo są zapatrzeni w nazwiska kilku ajatollahów, którzy gdzieś funkcjonują w naszym społeczeństwie i nazywają naszą demokrację teokracją, co oczywiście jest zupełnie bezsensowne.
اما به غلط رسانه ها و media میگن این تئوکراسی هستش، چون فقط اسم چند تا آیت الله رو می‌بینن یا فکر می‌کنن یک نظام مذهبی ما میگیم هند بزرگترین دموکراسی دنیاست، ولی نزدیک 300 میلیون نفر در هند هیچ کارتی ندارن که در مشارکت سیاسی بتونن حضور داشته باشن.
My mówimy o Indiach czasami, największa demokracja na świecie, ale 300 milionów obywateli Indii nie ma nawet dowodu osobistego, który pozwoliłby im na uczestniczenie w procesie demokratycznym, w wyborach.
ولی میگه که این مدل از دموکراسی قبوله، دموکراسی هست بر اساس الگوهایی که دموکراسی بزرگ،
Ale zazwyczaj w świecie uważa się, że ten model demokracji, który mają Indie, jest okej, tam nic nie ma, bo ten model jest taki jak nasz model, prawda?
ولی برای ایران،
Ale to się wiąże z niewiedzy.
البته این ناشی از بی‌اطلاعیه.
بله قبول دارم، ولی برای ایران کشوری که توش 20,000 نفر بیشتر یهودی امروز زندگی نمی‌کنن، یک نماینده در مجلس از طرف یهودیان وجود داره و می‌تونه در مشارکت سیاسی، قانونگذاری، نظر اونها رو در کنار نظر بقیه کشور تعریف کنه و تبیین کنه.
Oczywiście. Natomiast jeżeli spojrzymy na Iran, to też taki znaczący przykład podam. Mamy mniejszość żydowską 20%, 20 tysięcy. 20 tysięcy ludzi tylko, to jest kropla w morzu. Wyznawców religii mojżeszowej żyje w Iranie i oni mają zawsze zagwarantowane jedno miejsce w parlamencie. Czy chcą, czy nie chcą, to oni po prostu nie muszą, że tak powiem, bardzo mocno rywalizować z innymi, zabiegać, bo po prostu tylko wyłonić swojego kandydata spośród siebie, bo to miejsce mają zagwarantowane i mogą w związku z czym wpływać głosem tego swojego przedstawiciela na losy kraju. I nasze prawodawstwo liczy tylko 40 lat.
ما قوانینمون 40 سال از عمرش می‌گذره، خیلی جوانه،
To bardzo młode jest. Ale oczywiście nasze prawodawstwo jest także w ciągłym stanie jakby
ولی به صورت پیوسته در حال تحول، بازنگری و تغییر در این قوانین هستیم.
zmiany, weryfikacji, nowelizacji, tak żeby było coraz lepsze.
Udoskonalania.
ولی تحول اجتماعی چیزی نیستش مثل روشن کردن چراغ برق که با یک حرکت برق وارد بشه و نور همه جا رو بگیره، بلکه نیاز داره به فرهنگسازی، شبکه درست کردن و آماده کردن برای اینکه این انرژی رو بتونیم در جامعه تزریق کنیم.
Udoskonalania, tak. Bo niestety przemiany społeczne to nie jest takie, że to nie jest taka nagła rzecz, że się jak zapalanie światła, prawda? Włączamy i się robi jasno. Niestety nie, to jest proces długotrwały, który wymaga pewnego przede wszystkim budowania pewnej kultury społecznej, kapitału społecznego, obywatelskiego, budowania sieci obywatelskich, więc to wszystko zmierza ku pewnemu rozwojowi społecznemu. Ja podam przykład z Polski.
می‌تونم یه مثال از لهستان بزنم.
Polska jako kraj katolicki w tej chwili nie traktuje zjawiska homoseksualizmu jako coś
الان در کشور شما در رابطه با کشور کاتولیک شما در رابطه با مسئله هموسکسوالیته به عنوان یک پدیده اجتماعی، یک مقاومت و یک مشکل بزرگی وجود داره.
takiego zupełnie, które można zaakceptować bez problemów, tylko Polska jest katolickim krajem, w związku z czym jest to jakieś wyzwanie. I tutaj jest opór ze strony społeczeństwa, opór ze strony czasami władzy, ze strony kościoła, ale i tak ta sprawa jednak, czyli akceptacja dla homoseksualizmu i tak idzie, posuwa się do przodu.
جامعه داره مقاومت می‌کنه، افکار عمومی مقاومت می‌کنن و در عین حال داره این پدیده هم حرکت خودش رو انجام. بله، ایران کشور امنیه.
Tak, Iran jest krajem bezpiecznym i stabilnym i w zeszłym roku mieliśmy ponad 2 miliony turystów.
سال گذشته بیش از 2 میلیون توریست وارد ایران شدن.
I tu mówimy tu o kraju, którym za granicami którego zaraz jest wojna.
ما از کشوری داریم حرف می‌زنیم که در همسایگیش جنگ داره اتفاق میفته. من می‌دونم که فقط حدود 50,000 آلمانی در طی سال گذشته به ایران سفر کردن و ویزا گرفتن.
Tego, co wiem ze statystyk, to na przykład Niemców w zeszłym roku 50 tysięcy było w Iranie, bo to wiemy z tego, ile wiz zostało udzielonych.
ایران مشکلات خاص خودشو داره. بله، مشکل مواد مخدر یا مهاجرت‌های غیرقانونی هست که از افغانستان بر ما عارض شده، ولی که امنیت و امکانات توریستی و رفاهی و آرامش در جامعه.
Oczywiście mamy problemy. Problem na przykład przemytu narkotyków, bo Iran leży na szlaku narkotykowym. Problem niekontrolowanej i nielegalnej imigracji, zwłaszcza z Afganistanu i krajów sąsiednich. To są wszystko problemy, które nam zagrażają, ale mimo tego Iran jest krajem, który jest stabilny, jest dla turystów bezpieczny i cały czas się rozwija, więc to także jeżeli chodzi o usługi różnego rodzaju.
Dziękuję za uwagę.